Dzień dobry Państwu. Nazywam się Andrzej Horoch. Na co dzień wdrażam innowacje w dużych firmach, a moją specjalizacją są właśnie takie technologie jak wirtualna rzeczywistość, rozszerzona rzeczywistość, czy w tym kontekście zagadnienia też sztucznej inteligencji. Więc chciałbym na początku, żebyśmy trochę bardziej się poznali. To taka moja pocztówka z ostatnich wydarzeń. Miałem być przyjemność prelegentem na takim wydarzeniu jak TEDx. I mówię o tym, ponieważ bardzo mi się podobało takie hasło przewodnie tego wydarzenia, które było ujęte słowem przyspieszenie. I chciałbym, żebyśmy razem dzisiaj przyspieszyli, bo oczywiście moje przyspieszenie to jest przyspieszenie w kierunku innowacji, w kierunku nowych technologii. I żebyśmy zrobili to wspólnie. Chciałbym dzisiaj zaproponować wam pewnego rodzaju narrację, nie tylko gdzie ta technologia może wam się przydać, ale jak w ogóle ustawić się do tej technologii, żeby trochę obniżyć ten poziom stresu, który bardzo dominuje, jest bardzo taki czytelny w, w, w tym, co w tej pracy, która jest związana teraz no właśnie z dynamicznym rozwojem tych technologii wokół nas. Jak rozumiem to słowo przyspieszenie? Przyspieszenie dla mnie dzisiaj to jest wzięcie odpowiedzialności za nasze obawy dotyczące technologii i podjęcie takiej próby zmierzenia się z nimi. Bo najgorsze, co się teraz może wydarzyć, to sytuacja, gdzie ta technologia nas zaskakuje. A to jest bardzo takie powszechne, powszechny efekt, który wynika też często z tego, że jeśli coś dla nas jest bardzo nowe, no i jeszcze na przykład jesteśmy w stanie rozpatrywać to w skrajnie, czyli że to jest wielkie zagrożenie albo w ogóle mnie nie dotyczy, to często odwracamy po prostu głowę, bo to jest za duży problem, to jest coś nowego, w ogóle nie chcemy, nie chcę się tym poznać, to nie dotyczy mnie, to dotyczy kogoś innego, to dotyczy większych firm i tak dalej, i tak dalej. No ja tymczasem chciałbym, żebyśmy wytworzyli taką atmosferę pomiędzy sobą, żeby dać sobie ten komfort, taką przestrzeń do bezpiecznego poznania nowych technologii, żeby strach nie zabrał wam tej ciekawości nowych narzędzi, które mogą wam się przydać w codziennej pracy. Więc takie stworzenie tego bezpiecznego kręgu wokół siebie, testowania, próbowania jest bardzo istotne i chciałbym dzisiaj wam kilka takich właśnie narracji czy narzędzi dać w wasze dłonie, żeby lepiej sobie z tymi technologiami radzić. Będę dzisiaj opowiadał o wirtualnej rzeczywistości, w jaki sposób ona wpływa na kształtowanie usług rozwojowych, a także w jaki sposób te technologie, takie jak wirtualna rzeczywistość w połączeniu ze sztuczną inteligencją, ale też sama sztuczna inteligencja dynamicznie zmienia nam obszar branży. No i jak się w tym wszystkim odnaleźć? Dwie puenty na początku, bo chciałem, żeby wybrzmiały.
Proponuję wam, aby nowe technologie, czy to jest sztuczna inteligencja, czy to są wirtualne technologie, przede wszystkim traktować jako odpowiedź na wasze codzienne wyzwania. Czyli nie szukać siebie wobec technologii, która jest naokoło, tylko przyjrzeć się, jakie są codzienne wyzwania waszej pracy. W tworzeniu usług rozwojowych bardzo ogólnie chcę o tym mówić. I gdzie te nowe technologie są w stanie przynieść wam konkretne rozwiązanie waszych wyzwań. I to jest jedna narracja. Druga to jest, gdzie te nowe technologie są w stanie spowodować, że będziecie mogli robić rzeczy, których nie mogliście robić wcześniej. I to są dwa bezpieczne kierunki patrzenia technologii jako narzędzie, które jest w stanie podnieść waszą efektywność zawodową. No i to jest coś, co będzie nam towarzyszyło przez całe moje wystąpienie. Druga rzecz, która jest bardzo ważna, to jest kwestia, w jaki sposób postrzegamy naukę w usługach rozwojowych. Technologia lubi podejście zawsze procesowe. I jeśli do nauki podchodzimy, że nie jest to jedynie treść, a pewnego rodzaju proces, gdzie jednym z elementów jest transfer wiedzy, po czym wykorzystanie tej wiedzy w praktyce, po czym wyciąganie wniosków i budowanie swoich własnych rozwiązań, umocnienie tej wiedzy czy utrzymanie tej wiedzy, to w ujęciu takim procesowym do nauki technologia na każdym etapie tego procesu może przynieść różnego rodzaju korzyści. Albo, to co też was interesuje, zmienić pewnego rodzaju obraz usług rozwojowych w tych różnych procesach. Czyli im bardziej będziecie patrzeć się szczegółowo na różnego rodzaju obszary, w których wy działacie w tym procesie tworzenia usług rozwojowych, im bardziej będziecie szczegółowo przyglądać się, gdzie ta technologia, który proces, czy który element tego procesu jest w stanie zmienić, tym będziecie mieli bardziej <laughs> realistyczny obraz rynku i przebijecie się przez tą barierę, która jest najgorsza, która może właśnie spowodować to zaskoczenie, tak? To mnie nie dotyczy, to jest sprawa na później i nagle, kurczę, coś staje się standardem i my zaczynamy się jeszcze dwa razy bardziej martwić. Więc dzisiaj, słuchajcie, zmartwienia wszystkie zostawiamy za sobą. Dzisiaj po prostu szukamy tego dobrego podejścia do technologii, żeby mieć z nią wartość. To zaczynamy od wirtualnej rzeczywistości. To co jest takiego szczególnego w tej technologii, porozmawiajmy. Raczej prowadziłem monolog. Um, więc słuchajcie, jak odkrywamy świat? Nasz świat odkrywamy wszystkimi zmysłami. To jest podstawa. Tak jak jedziemy w jakieś nowe miejsce, no to szwendamy się, oglądamy, słuchamy dźwięków, dotykamy rzeczy. Tak, zapach jest też bardzo istotny. I teraz są już technologie, które są w stanie spowodować, że w ten sam sposób, w jaki odkrywamy świat, A świat odkrywamy wszystkimi zmysłami. To możemy teraz doświadczać wirtualnych treści. I dzięki na przykład właśnie wirtualnej rzeczywistości możemy otworzyć drzwi do pełnych emocji wirtualnych światów, po których możemy poruszać się tak samo, jak robimy w rzeczywistości. Możemy widzieć, słyszeć się nawzajem, rozglądać się, brać cyfrowe przedmioty w nasze dłonie. I ten efekt wykorzystania tej technologii do tych celów wirtualnej rzeczywistości nazywamy hasłem imersją. Tak, to jest imersja właśnie, czyli ten sposób, w jaki jesteśmy w stanie doświadczać tych nowych technologii, tych cyfrowych treści. To jest olbrzymia przewaga właśnie wirtualnej rzeczywistości nad innymi formami kontaktu naszego z cyfrową. Tak? No bo do tej pory jakby zazwyczaj korzystamy to za pomocą komputerów, za pomocą telefonów, tak? A tutaj zbijamy tą szybkę oddzielającą nas od tych cyfrowych treści i za pomocą właśnie chociażby okularów wirtualnej rzeczywistości możemy ten świat cyfrowy odebrać wszystkimi zmysłami. No i co ta wirtualna technologia potrafi? No dużo. W usługach rozwojowych potrafi dużo i to jest takie pytanie tylko, gdzie ona zostanie w odpowiednim sposób umiejscowiona. Tak. Jak rozmawialiśmy, że jest ta część transferu wiedzy, tej absorpcji wiedzy, to jest też taka bardzo duża część związana z praktyką. I tu okazuje się, że wirtualna rzeczywistość, która jest w stanie odtworzyć cyfrowo różnego rodzaju sytuacje, takie jak na przykład sytuacja rozmowy z trudnym pracownikiem, jak radzić sobie z dawaniem feedbacku, pomoc w wystąpieniach publicznych, jak radzić sobie ze stresem. Budowanie różnego rodzaju symulacji, których można doświadczyć wszystkimi zmysłami, czyli a okazuje się, że nas mózg jest bardzo prosto oszukać. Tak? On wchodzi w tą wirtualną treść i nawet nie musi być nic hiperrealistyczne, jeżeli wciągająca jest akcja. Tak? Jeżeli jest coś, co mnie wciąga jako użytkownika, to zostawia specjalny ślad w naszym umyśle. Więc wykorzystanie wirtualnej technologii do wszelkiego rodzaju symulacji jako narzędzie wspomagania procesu edukacyjnego jak najbardziej chciałbym wam zasygnalizować, że jest jednym z kluczowych obszarów inwestycyjnych wirtualnej technologii na świecie i w Polsce ten rynek coraz bardziej się podnosi. W jaki sposób możecie z tego skorzystać za chwilę? Najpierw jeszcze tak dokończmy ten, tą, tą część związaną z tym potencjałem. Ważne jest to, że z wirtualną rzeczywistością, żeby ją dobrze poznać i zrozumieć, o co chodzi, to po prostu trzeba ją spróbować. Tak? Czyli nie będę wam opisywał tych wszystkich wrażeń, no bo jeżeli założycie chociaż raz okulary na swoje własne oczy, to wam wszystko jakby wyjaśni. Za to rynek w jaki sposób wygląda, jaki on się układa. Mamy dwa zastosowania wirtualnej technologii. Jedną, którą się trochę wszyscy obawiamy, w branży usług dostawców różnego rodzaju rozwiązań. To znaczy, że ta technologia i te symulacje, o których na przykład mówiłem w szkoleniach kompetencji miękkich, mogą być samowystarczalne.
Tak, czyli jakby dojrzenie od strony perspektywy klienta, o którym też opowiem w drugiej części, czyli jakie są oczekiwania klienta ewoluują od różnego rodzaju, no właśnie takich usług rozwojowych, to jest taka obawa, że ta technologia faktycznie nagle może tutaj zrewolucjonizować, są takie słowa, że tam zrewolucjonizuje, odbierze w ogóle tę to, to przyjemność uczenia się, ćwiczenia i tak dalej. Ale gdyby spojrzeć na to w sposób racjonalny, jest coś takiego, że gdy podporządkujecie, gdzie w tym procesie edukacyjnym ta wirtualna rzeczywistość może przynieść korzyść, to okaże się, że wiele rozwiązań, gdzie symulacje, w których menadżerowie nie chcą się obnażać, na przykład, żeby ze swoją niewiedzą, że na przykład ludzie nie lubią odgrywać scenek i to może być dla nich trudne, to nagle się okazuje, że tamta wirtualna rzeczywistość po prostu może być lepszym zastępstwem czegoś, co i tak ludzie nie lubią. <laughs> Tak w skrócie. Oczywiście to nie jest jedyny przykład, ale chciałbym, żeby on był taki wyrazisty, że dobrze trzeba osadzić tą technologię, ponieważ ona na dzisiaj nie jest w stanie zastąpić całego procesu. Za to może świetnie uzupełnić działania. Czyli jeśli na przykład mówimy, że szkolenie z feedbacku miałoby być zrobione w wirtualnej rzeczywistości, moją rekomendacją byłoby, żeby szkoleniowiec opowiedział, czym jest skuteczny feedback. I nie zawracać głowy technologii, że to ona ma zrobić ten transfer wiedzy. Za to uposażony w te narzędzia, czym jest skuteczny feedback, jakie są jego zasady, no to później już ten menadżer może włożyć okulary wirtualnej rzeczywistości. No i tam szko- szkolić się, ćwiczyć bez żadnego uszczerbku emocjonalnego na wirtualnym pracowniku. No. Więc wirtualna rzeczywistość i te technologie, one mają swoje konkretne miejsce w tworzeniu różnego rodzaju usług rozwojowych. I nie, od razu chciałem powiedzieć, że to nie jest tak, że to wyklucza jakby pracę, tak? To jest po prostu element, który może posłużyć zarówno po stronie klienta do podniesienia jakości, ale też może wzbogacić wasze usługi, wasze kreowanie, waszą skuteczność, bo znowu, jakie są wasze wyzwania w treningach, które przygotowujecie, czy właśnie usługach, które kreujecie. Jeśli potrzebujecie narzędzia, które oddziaływuje na wyobraźnię, jest w stanie przynieść po prostu jakby trening, którego normalnie nie można by było zrealizować na sali, albo właśnie są różnego rodzaju trudności, które są z tym związane. Jeżeli potrzebujecie narzędzia, które angażuje zmysły i potrafi w wizualny sposób opowiadać różne historie i angażować tego użytkownika, żeby przykuć jego uwagę, to wirtualna rzeczywistość jest faktycznie idealnym takim narzędziem do tego. No i teraz tylko jak z tego skorzystać? Są, ten nasz rynek jakby się składa z takich dwóch jakby obszarów. Jeden obszar to jest, no możecie taką aplikację zamówić u firm, które dostarczają tego typu rzeczy i wtedy jakby zrobienie takiej aplikacji na zamówienie jest możliwe. Tak, na zasadzie. To kosztuje różnie. Jeśli chcecie poznać te koszta, piszcie do mnie na LinkedInie, ja tam będę mówił widełki. Dzisiaj jestem też do waszej dyspozycji, jeżeli będziecie chcieli kontynuować tą rozmowę. Druga opcja jest taka, do czego zachęcam, tak? Bo nie wszyscy mają od razu budżety takie, że chcą zainwestować w takie rozwiązania własne. Za to jest bardzo dużo gotowych aplikacji, które mogą podczas prowadzenia waszych szkoleń czy waszych rodzajów, różnego rodzaju aktywności, które są rozwojowe dla, dla waszych klientów, wzbogacić po prostu samą formę waszych szkoleń.
Są gotowe rzeczy, wiele z nich jest darmowych, są to aplikacje, które po prostu możecie pobrać, tak jak w telefonie pobieracie aplikacje różnego rodzaju ze sklepu, w wirtualnej rzeczywistości jest dość podobnie. Jest dużo różnego rodzaju aplikacji, z których możecie skorzystać, które mogą wprowadzić waszych klientów no, w wyższy level zaangażowania i ciekawości. Okulary są dostępne w każdym sklepie z R T V, A G D. Tak? I tu mogę powiedzieć, że ceny zaczynają się od tysiąca pięciuset złotych. Tak żebyście mniej więcej znali ten pułap. Czyli pierwsza rzecz, jeśli zobaczycie, że ktoś ma wirtualne okulary, to tym przyspieszeniem jest przełamaniem tego strachu, zrobienie tego kroku w kierunku innowacji, przetestowanie tej technologii. Jeżeli zobaczycie, że na jakichś targach branżowych jacyś dostawcy mają wirtualne okulary, zróbcie to samo. Przełamcie ten pierwszy strach, spróbujcie tego, a obiecuję wam, że będziecie w tych technologiach śmigać. Tak jak kiedyś smartfonu trzeba było się nauczyć używać, którego nikt nie pamięta, a teraz jest takim towarzyszem naturalnym naszego życia, to samo będzie z wirtualnymi technologiami, to mogę wam obiecać, tak? Tylko jest kwestia dania sobie szansy spróbowania nauczenia się czegoś, no, czego nie umiecie, tak? Taki naturalny, zresztą słuchajcie, sami działacie w usługach rozwojowych, ten pierwszy etap, no trzeba się po prostu czegoś nauczyć, żeby można było z tego skorzystać. Porozmawiajmy o sztucznej inteligencji w tym kontekście wirtualnych technologii. Tutaj bardzo ważne jest też, i też chciałbym wam zaproponować, zaproponować pewnego rodzaju narrację, jak szukać rozwiązań. Um, to znowu, już trochę mówiłem o tym, że sztuczna inteligencja potrafi straszyć, ale sytuacja jest bardziej złożona. Im bardziej będziecie szukać blisko siebie, czyli od czego zacząłem, jakie macie wyzwania na co dzień w tworzeniu waszych produktów szkoleniowych dla firm? Co sprawia wam kłopot? Na co najbardziej tracicie czas? To są takie trzy, słuchajcie, obszary, gdzie na świecie najbardziej w tym momencie wykorzystuje się sztuczną inteligencję. Tworzenie różnego rodzaju multimediów, praca nad przygotowywaniem różnych narzędzi szkoleniowych, pisanie scenariuszy i trzeci obszar, tłumaczenia. I to są te trzy obszary, w których w tym momencie w, dla firm, które tworzą różnego rodzaju rozwiązania, no to one są kluczowe do poznania. I teraz jeśli patrzycie na to w kategorii, znowu, to jest narzędzie, znaczy od waszych potrzeb do technologii nieodwrotnie, tak? Jeśli są narzędzia, które są dostępne, które faktycznie mogą podnieść waszą efektywność działania, waszą produktywność działania, to zacznijcie na przykład od tego, że wybierzcie jedno z tych narzędzi i postarajcie się go opanować, poznać, poczuć się z nim komfortowo. Bardzo ważne jest, i na końcu dam wam taki najlepszy klucz w ogóle do patrzenia i pracy z innowacjami, ale zawsze zaczyna się od tego, że trzeba po prostu zrobić sobie tą przestrzeń do eksperymentowania, nie odwracać oczu, tak? Nie odwracać oczu od technologii, bo technologia zawsze wygra. Czyli sugeruję wam, że poprzez poznanie tych technologii, mierzenie ich własnymi potrzebami, możecie stworzyć waszą własną strategię innowacji, waszą osobistą.
Nie musicie czekać na rozwój rynku, nie musicie się czekać na rozwój branży. Chodzi o zbadanie waszej pracy tu i teraz i waszych klientów. Czyli produktywność, podniesienie efektywności, te trzy obszary, zacznijcie od jednego narzędzia, to będzie bardzo dobry start. Teraz porozmawiamy jeszcze o perspektywie klienckiej tej technologii. To, co widzicie tutaj na zdjęciu, to jest taki rewolucyjny produkt, który łączy dwie rzeczy. Sztuczną inteligencję, która pracuje dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu, z możliwością widzenia otaczającej nas rzeczywistości przez algorytmy sztucznej inteligencji. Tak? Czyli te okulary, które tutaj widzicie, mają kamery, którymi rejestrujemy świat i to są takie oczy sztucznej inteligencji. Co one potrafią? No potrafią na przykład przetłumaczyć nam menu w restauracji, jak jesteśmy za granicą. Potrafią na przykład, że mamy te okulary, rozglądamy się, pytamy, gdzie jesteśmy i sztuczna inteligencja widzi, co widzimy i podpowiada nam rozwiązania. To narzędzie wkrótce, nie wiem, czy taka aplikacja jest, ale znam tę technologię, więc wiem, w którą stronę one zmierzają. Może pomagać nam, że zakładam te okulary, mam rozmowę z trudnym pracownikiem i ta sztuczna inteligencja mierzy poziom jego emocji, przewiduje jego zachowania, dostaje w czasie rzeczywistym do ucha podpowiedź, co mam zrobić. To samo w wystąpieniach publicznych. I to jest gruba wizja, ale chciałbym, żeby ona była takim pretekstem do myślenia też kategoriami waszych klientów, tak? Bo drugim narzędziem, oprócz patrzenia się w tym pierwszym okręgu naszych potrzeb, które technologia może zaspokoić, to jest skupienie się bardzo dokładnie na, powiem osobiście, twoim kliencie, twoim obecnym kliencie i jego oczekiwaniach względem technologii, jego oczekiwaniach, które ewoluują wraz z rozwojem tych dynamicznej technologii. Bo to, co może spowodować też sztuczna inteligencja, oprócz tego, że faktycznie ona może pomóc, to ona y, też tworzy, i to jest takie jedno z, z obaw, które mam, pewnego rodzaju wygórowane standardy efektywności. Tak? No bo można powiedzieć, że dla korporacji to sztuczna inteligencja to jest pracownik idealny, tak? Zawsze gotowy do działania, może zrobić robotę dla nas, obniżyć koszta, przyspieszyć i tak dalej, i tak dalej. I to może tworzyć też takie surrealistyczne właśnie takie ciśnienie, kurczę, że to wszyscy powinniśmy być teraz tak samo efektywni. Tak? Dlatego warto patrzeć się też realistycznie, że jeśli to, co na pewno klient będzie chciał w przyszłości, to zawsze, żeby było wszystko taniej i szybciej. I to są pewnego rodzaju prawdy biznesowe, które zawsze obowiązują. Tej grawitacji się nie zmieni. Nie? Więc bardzo istotne jest w tym wszystkim, żeby obserwować, jak zmieniają się oczekiwania twojego klienta, wejść z nim w rozmowę na ten temat, żeby zrozumieć, jakie są jego oczekiwania. Tak? Bo tam, gdzie sztuczna inteligencja, ale to jest moje zdanie, tak? Patrząc na rozwój firm i spółek, mówię o dużych organizacjach, w którym kierunku one zmierzają, to jednym z takich największych obszarów, które będzie wykorzystywany A I właśnie w, w korporacjach, to jest w strategiach H R-owych, gdzie te firmy będą nastawione na pielęgnowanie talentów, a nie na pracę na stanowiskach i tego typu jakby budowanie struktur w firmie. No i czyli wiem, że nowoczesne firmy starają się iść tą drogą, tak? Czyli patrzeć na talenty ludzkie. I teraz tutaj sztuczna inteligencja może najbardziej zautomatyzować wiele, wiele, wiele różnego rodzaju działań. Bo zarówno analiza właśnie tych talentów, zbieranie danych, dopasowywanie różnego rodzaju systemów szkoleniowych, ścieżki kariery, ta automatyzacja tutaj będzie w cenie, zwłaszcza gdzie potrzebna będzie też skala dla tych dużych organizacji. Czyli paradoksalnie jakby ten ciężar na dzisiaj, to będzie się też ewoluowało. On jest bardziej w strategii firm, które mają dużą skalę, są w stanie spowodować różnego rodzaju faktycznie oszczędności, ale to też wymaga od tych firm bycia gotowym na wejście w tego typu technologie. I teraz ta gotowość na technologię, ona stwarza nam ten jeszcze obszar, w którym się teraz znajdujemy, gdzie zarówno wasi klienci muszą się uczyć tej technologii i wy się uczycie. Czyli jest taki obszar, gdzie możemy odetchnąć, zrobić sobie tą przestrzeń, rozejrzeć się wokół, popatrzeć się na swoją pracę, na swój biznes, popatrzeć się na biznes swoich klientów tu i teraz, w którą stronę on ewoluuje i wtedy mierzyć to wszystko swoją miarą. Bo to jest też najzdrowsze jakby podejście. Bo alternatywą niestety, no to to jest to, co też obserwujemy, że często to tak jak pytania są o przyszłość w ogóle branży. I przyszłość branży jest mierzona tym, że gdzie technologia zabierze coś, tak? Gdzie technologia w ogóle jakby się rozpanoszy, gdzie zostaje miejsce na człowieka. I to myślenie w ogóle jest też zgubne jakby u podstawach, tak? Bo ono jakby odbiera właśnie tą jakby ludzką stronę, po co ta technologia powstaje, tak? No bo technologia to jednak powstaje na nasze potrzeby. Oczywiście bycie realistą, biznes napędza tą technologię. On będzie chciał nas uzależnić od różnego rodzaju rozwiązań. Jednak w dalszym ciągu, na tym etapie, na tym etapie przejściowym, gdzie te technologie się rozwijają, najważniejsze jest dostrojenie technologii do waszych osobistych potrzeb, ale najpierw trzeba wiedzieć i spojrzeć się rzetelnie na nas, to gdzie mamy te wyzwania, tak? Gdzie, co nam przeszkadza w tej codziennej pracy i wtedy szukać tych rozwiązań, tak? Czyli przypomnę jeszcze raz to, co mówiłem na początku. Najpierw wyzwania i gdzie technologia jest w stanie na nie odpowiedzieć. I ta druga część, która jest bardzo fajnie rozwojowa, to jest gdzie ta technologia w tym kolejnym kroku, który może być, może spowodować, że zaczniecie robić rzeczy, których nie robiliście wcześniej i być może też to przełoży się na waszą albo większą produktywność, albo większy zysk. Wracając do tych okularów. To są okulary rozszerzonej rzeczywistości, które są już dostępne. To rozwiązanie odnośnie tej analizy obrazu i kontaktu ze sztuczną inteligencją, czyli tak naprawdę z całymi zasobami internetu tu i teraz, jest to działające rozwiązanie, które nie jest dostępne w Europie tylko z jednego względu, że producent stara się dogadać z Unią Europejską na temat różnego rodzaju zasad i obostrzeń związanych ze sztuczną inteligencją.
I też ciągle jest trudno przewidzieć, w jakim tempie ta technologia się zmieni, że ona będzie standardem, tak? Że te technologie typu jak właśnie takie okulary, one będą tak powszechne, że nie wiem, zastąpią na przykład nasze smartfony, tak? Albo też takie jest pytanie, to kiedy będzie już ten metavers? Jak znacie to pojęcie, to jest takie cały czas zadane pytanie, ile czasu jeszcze nam to zajmuje? I znowu, z perspektywy rozwoju całej branży, czy w ogóle rozwoju naszego jako społeczeństwa cyfrowego, to są istotne pytania, żeby patrzeć się w tą stronę, gdzie to wszystko zmierza. Ale najlepiej, żeby nie zwariować, to nie zamartwiać się o całą branżę, tylko zacząć od tego, żeby popatrzeć na swój biznes, tak? Gdzie my robimy w tym momencie pieniądze i jak to w tym momencie może wyglądać. Ja też zachęcam do wywierania presji, bo taki miałem pomysł jeszcze, jak słuchałem tutaj dzisiaj wszystkich wystąpień, na wszelkiego rodzaju jakby stowarzyszenia firm usług rozwojowych, no bo przecież aż się prosi, żeby powstał taki raport z takimi recepturami. Tak, to byłoby dostępne, tak, że raport, który jest w stanie przeanalizować po prostu dostępne narzędzia na rynku z konkretnymi predykcjami, są specjaliści, są eksperci na rynku, którzy mogą się zaangażować na pewno w taki, w taki, w taki projekt, więc wydaje mi się, że to w ogóle jakby myślenie tymi kategoriami, że i presja wasza jako tutaj organizacji, żeby takie coś powstało, kurczę, kibicuję, tak? Bo naprawdę by dużo rzeczy to <laughs> jakby rozwiązało, żeby ta wiedza była w jednym miejscu. Ale bardzo ważny jest ten nasz stosunek do tego. I jeszcze na końcu, słuchajcie, to opowiadam trochę o tym stosunku do tej technologii. Jak żyć z tymi innowacjami. Mówiłem o pewnej takiej przestrzeni, gdzie, gdzie jest taka przestrzeń, gdzie mamy jeszcze czas na naukę. Tak? Bo jakby według mnie jedyną rzeczą, która blokuje w tym momencie rozwój technologii, to jest taka, taka nasza ludzko, człowieczość, <laughs> nasze, nasze, takie nasze własne uczucie tego, że nam ciężko po prostu jest z nowymi rzeczami. Jak czegoś nie umiemy, kurczę, to w ogóle ciężko nam się za to zabrać. I to jest jedyna rzecz, która spowalnia powszechną jakby rozwój tej powszechnej technologii. Mówię to o każdej technologii. I teraz jest taka rzecz, która jest jedna grawitacja, która dotyczy was, którzy będą korzystać z tej technologii i waszych klientów, którzy też będą korzystać z tej technologii. Nie? I to się nazywa cykl życia innowacji. I on istnieje wszędzie. I dobrze go rozumieć, bo według niego będziecie lepiej podejmować decyzje. Rozpoznanie potrzeb to jest ta praca u podstaw, czy to są te wasze wyzwania. Albo wyzwania, które są po stronie klienta, na które nowa technologia jest w stanie odpowiedzieć. I na podstawie tych rozpoznawania potrzeb jest ten kolejny etap, że są tworzone różnego rodzaju rozwiązania. Albo istnieją, zaczynamy z nich korzystać i wchodzimy w drugi etap, który jest bardzo istotny i to jest wprowadzenie tej technologii do codziennego użytku przez odbiorców tych rozwiązań. Ale jest ten proces, dlatego mówię, że to też to wiecie najlepiej, tak, że nauka to jest proces. Przekazanie technologii w ręce odbiorców to oznacza, że oni muszą mieć czas do tego, żeby nauczyć się wykorzystywać tą technologię codziennie. Nauczyć się korzystać z niej, żeby poczuć wartość, gdzie ta technologia umożliwi im, generalizuję, tak umożliwi nam lepszą pracę, bardziej skuteczną, bardziej efektywną. Musi być proces nauki.
I dopiero jak zaczynamy się uczyć i korzystać z tych rozwiązań, wchodzimy do trzeciego etapu, którego nie można pominąć. To jest integracja dopiero wtedy tej technologii z naszą codziennością, gdy ją znamy, gdy widzimy w niej wartość, gdy widzimy jej skuteczność i zaczynamy jej używać na co dzień i zaczyna się kolejny proces, kolejna iteracja tego samego koła, ponieważ na bazie naszych zdobytych doświadczeń zaczynamy znowu myśleć, kurczę, to ta technologia to by się przydało, żeby jeszcze tu była, tam była, zaczynamy łączyć po prostu i budować nowe połączenia i wracamy do tego samego cyklu. Do startu, tak? Czyli że rozpoznanie na nowo potrzeb, szukanie rozwiązań technologicznych, nauka życia z tą technologią na co dzień, nauka jej wykorzystywania i dopiero później jakby taka integracja, czyli że ta technologia staje się naszą codziennością. Świetnym przykładem jest na to, słuchajcie, nasze smartfony są, na ten cykl, żeby go zaobserwować. Pomyślcie, co smartfony umiały, jak jeszcze nie były smartfonami, telefony komórkowe, wiele, wiele lat temu, no to można było zadzwonić, to było wow. A teraz już nikt w ogóle nie zwraca uwagi, co te smartfony potrafią, a one potrafią już nie jedno, tak? Ale to jest dobry przykład, jak działa ten cykl życia innowacji. Czyli nawet teraz, i to znowu wracam do wzięcia odpowiedzialności w tym przyspieszeniu za te nasze obawy. Coś, co jest niedoskonałe teraz, za moment może być doskonałe. Coś, co działa na jakimś poziomie teraz, za chwilę może się rozwinąć w kolejną iterację, która będzie potrafiła jeszcze więcej. Czyli życie z tym cyklem życia technologii, rozwojem technologii, rozwojem innowacji, to jest rozumienie, że ona jest w ciągłym ruchu, że wasza nauka, czy twoja nauka, tak zwraca się personalnie, poznanie rozwiązań sztucznej inteligencji czy wirtualnej rzeczywistości, to jest proces, który się ma nigdy nie skończyć. Bo technologia zawsze jest w ruchu. Więc trzeba być na bieżąco. Tak po prostu. Tak? To jest taka umiejętność, którą musimy też nabyć. Tak? Że to nie jest tak, że to będzie proces, że raz wykorzystacie jedno narzędzie i kurczę, to już wiecie wszystko. No bo ono będzie dalej, dalej, dalej ewoluować, aż stanie się taką naszą codziennością w tym procesie integracji. Jeśli chcecie troszkę więcej wiedzy na temat, gdzie ta technologia, i mówię to w takim patrzeniu rynkowym, tak? Czyli że jakie są szanse stawiane przed sztuczną inteligencją czy wirtualnymi technologiami dla Polski, z całkiem niezłymi predykcjami rynkowymi, to mamy tutaj taki raport właśnie, że Metaverse i szansa dla Unii Europejskiej, gdzie po raz pierwszy ten raport jakby wykazał szansę dla każdego kraju. Czyli jest tam Polska ze wskazanym, jak miliardowy jest to rynek, który oni to plasują do dwa tysiące trzydziestego piątego roku, w jaki sposób te technologie będą na nas wpływać. Mówię to po to, bo to może być też taki zastrzyk, że na tej technologii wszyscy możemy zyskać, tak? Możecie na niej po prostu więcej zarobić, więc warto wiedzieć, w którym kierunku to idzie w takiej szerszej perspektywie. Drugi raport, który jest pośrodku, to jest efektywność szkoleń miękkich za pomocą wirtualnej rzeczywistości. Słuchajcie, to jest jedyny raport na rynku, który się ukazał, nie wiem, z dwa lata temu czy trzy lata temu, zanim stoi firma konsultingowa, która zrobiła bardzo duże badanie na swoim własnym organizmie i ten raport jest cytowany wszędzie. Tak? Czyli jeżeli szukacie takich solidnych powodów w przypadku wirtualnej rzeczywistości, w jaki sposób to wpływa na jakość naszego uczenia, na tempo jego uczenia i tak dalej, to słuchajcie, to, to jest jakby matka wszystkich raportów.
Nic od tej pory jakby nie pojawiło się sensowniejszego. Jeśli ktoś wie, to, to podeślijcie mi na LinkedIn. Jeśli chcecie ten raport, zahaczcie mnie na LinkedInie, ja oczywiście wam go dam. I trzecia pozycja, ciężko mieć do niej dystans, bo to jest moja książka, ale ta książka jest trochę jak dzisiejsze takie wystąpienie, które staram się wam dać sygnał. To jest kompas, jak patrzeć się na technologię. W jaki sposób zmniejszać dystans pomiędzy nami a technologią, żeby, i to powtórzę, żeby nasz strach przed tym, co nowe, nie odebrał nam czegoś, nie odebrał nam tej takiej ciekawości świata, bo przez poznanie tych nowych technologii, tych możliwości po prostu wszyscy możemy na tym skorzystać. Bardzo dziękuję.